Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Poziomka, a oto kolejny odcinek z gry Piorun. Tak, ostatnio dostaliśmy się do tej ciekawej dżungli. Tak, tutaj nam mówią, że mamy skoczyć. My już nie przedłużając będziemy biec. Dobra, wiecie co? Ja może jeszcze tylko wejdę w opcję dźwięku. Nie pomyślałam, żeby zrobić to przed włączeniem nagrywania, ale dobrze. W tym samym czasie Penny ciężko pracuje, aby wznieść świątynię. No to my pędzimy piorunem przez to ciekawe miejsce, ale bardzo ładnie jest ono zrobione, muszę przyznać. Tutaj nic nie ma. I będę tam skakała, bo raczej tam nic nie ma. No, nawet nie mogę. Dobra, no to to olać. Ruszmy się na górę. Ogółem bardzo przypomina mi to miejsce z Króla Lwa. No wiecie, typowa lwia skała i w ogóle i te sprawy. Tutaj nic nie będzie. Wolę się zawsze porozglądać, żeby sprawdzić, czy by nic tutaj ciekawego nie było. Ale jedynie my będziemy tutaj chyba zbierali bateryjki. I już mamy naszego super kumpla. Więc tak, ta bitwa też będzie trochę trwała, więc pozwólcie, że to trochę przyspieszymy. Chcę jeszcze tylko wtrącić, że zazwyczaj jeżeli będą jakieś długie bójki z piorunem, to będę je przyspieszała z tego powodu, iż one są naprawdę nudne, jeżeli ktoś się ciągle na nie patrzy. Naprawdę nie chcę was tym zanudzać. Tematy może bym jakieś znalazła, ale myślę, że przyspieszenie będzie lepsze. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Miłego oglądania oczywiście. Teraz piorun może już używać super szczeku. Wciśnij 5, aby użyć super szczeku. Tak, i ta moc jest genialna. Ona ogółem w samym filmie wyglądała tak epicko. Więc co? Szczekamy i skaczemy przy okazji. 3, 2, 1 i... Matko, to jest coś, co ja uwielbiam. Takie wybuchy, och. Dobra, jesteśmy na pięknym terenie. Mamy czystą jakże wodę. Bateryjka moja! Pięknie. Zaczekajcie, a tak sobie sprawdźmy wszystkie moce. Tak, tu mamy niezniszczalność. Pozwólcie, że nie szczeknę. Dobra. Czyli jeszcze chyba będziemy coś mieli. Przynajmniej super prędkość moim zdaniem. Trochę mnie chyba poklatkowało. Dobra, tam nic nie było. Ale ja po prostu lubię się włóczyć w różnych miejscach. O, to te miny, jak ja ich nie lubiałam.
A tam widzę baterię. Bateria! Jeżeli to się można nazwać baterią. Okej, jak? Bum. Dobra, udało się. Teraz ta. Oj. <laughs> Prawie, prawie, nie ma tak łatwo. Kto je tutaj postawiał? Może osoba, która to postawiała, nie wybuchała? No ale dobra. Ja nie wnikam. Tutaj już nic nie mamy. Więc ruszmy na tą jakże wysoką górę. Ogółem tak... O, znowu super szczek. Dobra. I pyk. Pięknie, pięknie. <laughs> Że to się ogółem nie złamało pod ciężarem tego głazu. Tak, Penny nadal tutaj nam pomaga. Piękna świątynia, piękna. O i tak, no i znowu, moi drodzy, przyspieszenie. O, teraz będzie chyba jeden z moich ulubionych momentów w całej grze. Będziemy uciekać przed pociskami. To jest po prostu genialne. Ja takie coś uwielbiam. Możesz uciec przebiegając przez most. Nie skoczyłabym do wody, na serio. A! Ja cię, biegnij piorun, biegnij! I skok! O! I teraz będzie mnie atakować, tak. Co tutaj się robiło? Zaraz, zaraz, chyba się szczekało. Jak on podchodził. Nie mam się za czym kryć. Tak, pamiętam to jeszcze. Uhu. Dobra, dobra nasza. Tylko nie mam gdzie uciekać. Czemu musiałam zużyć wszystkie moje kryjówki? Tak, bo to ja w sumie. No. Dobrze, że mamy ten super głos. Gdyby nie super głos, to byłoby po nas. Po prostu byłaby tragedia. Co ja bym mogła zrobić? Skoczyć na maskę z tego. Helikoptera i im szybkę rozbić, więc... Haha, <laughs> udało się. <laughs> Ale się udało, to był naprawdę już wypadek. Ale to nie jest takie trudne. Ej. Co tak, gościu? Słabo, słabo. Pyk. Ej, powinni to zaliczyć jako jedno. Nie ma tak. Ja się tak nie bawię. No, dajesz, dajesz.
Taki mało rozgadany chyba dzisiaj ten odcinek. Bardzo was za to przepraszam, jeżeli jest nieco nudnawo. Trzeba to jakoś ciekawie zrobić. Och. Dobrze, że tam Penny nie było, bo trochę krucho by było. Mamy iść do tyłu pewnie. Dobra, no to spadamy. O, to. Ojć! Dobra, tego nie było. Nic się nie stało. Nie zauważyłam tego. Potem to zauważyłam. O! Dobra, poniszczmy sobie. Tak, poniszczmy sobie. Coś się nie udało. Dobra. Jestem na to aktywna.
Stać. Stop! Nie ruszaj się.
O, ja mam malutko życia. To ja obstawiam, że będzie lamienie. Czyli co? <laughs> Przyspieszanko, start! Uhuhu! Dobra robota, piorun właśnie wszedł w tryb superładowania. W tym trybie wszystkie moce pioruna zostają zwiększone. No to ludzie, nie ma przebacz. <laughs> Po was, po was! Ale to było piękne. Udało nam się coś osiągnąć piorunem, więc uhu. Tego nie zdążę przeczytać, więc nawet nie będę się fatygowała. Pozwolicie. O, teraz przenieśliśmy się do Penny. Och, już się przestraszyłam, że masz spódniczkę. Tak, uwielbiam stylówę Penny. Najlepsza moim zdaniem jest taka stylowa. Nie jestem zwolenniczką spódnic i sukienek. Czasem się tam ubierzę, ale mnie się trzymają spodnie, bluzy i tego typu rzeczy. <laughs> Dobra. Tutaj nic nie mamy. Z piorunem jak na razie się pożegnaliśmy, więc czas na naszą Penny. Dobra. Wszystko jasne i w ogóle. Tam nie mogę iść? Aha, bo my możemy się wspinać. Dobra. Powiedzmy, że tam nic chyba nie było. Więc Penny, wepsnij się nam tam w górę. Dobra. Dla mnie luzik. O, mili panowie. Tak, prasują sobie. No to niech oni sobie tam prasują. My tam do nich tylko na chwilę wpadniemy i w ogóle nie będziemy przeszkadzać, no bo skądże. A tak się pośmiejmy trochę. Tak, tak spudłować, tak spudłować.
Ja chcę tak w niego fajnie rzucić. Chcę mieć z tego jakąś taką inną uciechę. Dobra, nie udało się. Super. Aha, nie przyciskałam. Ty leżysz? No dobra. Chyba nie naciskałam tego przycisku, co trzeba. Ale dobra, mamy się dostać tam na górę. Czyli nic prostszego, tylko tutaj, tutaj i Penny. Penny, co to było? Co ty skakać nie umiesz? Ty mi nie chciałaś skoczyć. Czemu mi nie chciałaś skoczyć? No, to się nazywa porządny skok. No. A, rozumiem. Wiecie, o co w tym chodzi? To było w tym samym czasie chyba, co sterowaliśmy piorunem. Ale piorunem mi się wydaje, że to wszystko krócej robiliśmy, nie? Ale dobra, ja się nie kłócę z grą. Nie tędy? To którędy? Aha, tu się otworzyło. Dobra, tego nie było, tego nie było. A z tego nic nie ma? Serio? O, będzie zjazd. Chwyć się. O. Nie no, to mi się bardzo podoba. Właśnie bardziej mi się podoba chodzenie Penny niż piorunem, bo tu jest ciekawiej, a chodzenie... O! A naprawdę u pioruna trochę nudzi ciągłe zabijanie tych samych panów. Ej, ej, ej. Gdzie ja mam w końcu iść? Bo ja widzę parę ścieżek. Ale chodźmy tędy. Oj, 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 nie to. Penny. Zaraz, zaraz. Ja tutaj widzę zły obrót kamery. Ale ty się nie chcesz chwycić, moja droga. Tutaj nie ma czegoś takiego jak obracanie kamerą. A, nie to. Dobra. No to chyba sobie odpuścimy tą ścieżkę. Oj, co ja nacisłam? O. Bo jak widać Penny nie chce się mi normalnie obrócić, a nie pamiętam, żebym miała zmianę kamery na tym wszystkim. O, to już wiemy, gdzie byliśmy wtedy. Tylko boję się, że coś zostawiłam. No, panowie. Nie no, aha, na ciebie też to przeszło. Myślałam, że ty się nawet nie kapłeś, że kolega z pracy po prostu... A. Ty stoisz obok niego i nie widzisz, co się z nim dzieje. Serio? <laughs> Przepraszam cię bardzo, ale co to ma być?
Ile tu jest ścieżek? Ich jest za dużo. Ale dobra. Piorun sobie wszystkich odciągnął. <laughs> Strolujemy go. Trololololololo. Serio? Serio, gościu? Chciałam sobie obok ciebie przejść na niewidzialnego. A tutaj taki boom. Ulepszenie mocy. Ja jestem pewna, że coś zostawiłam. Ja jestem pewna. Jak coś, to sobie zapiszę i tak grę na innym tym. Na innym profilu i może tak z ciekawości nawet zobaczę, co się działo w tamtym miejscu, o ile dałabym radę na nie wejść. No, Penny, lecim. O, bodajże z tego zdjęcie mamy na okładce gry. Aha. Nie wiedziałam, że przez to mogę zginąć. I znowu w tym samym miejscu. Czy wiedziałam, ale nie wiedziałam, że od tego momentu, nie? No i to przejdzie na ciebie, tak czy nie? Przejdzie, no. Tak jak było wcześniej, hurra, piorun właśnie odciągnął większość wrogów, ale na drodze mogą kryć się kolejni, tak, konkretnie jeden. Lecisz? Ja sobie pobiegnę, <laughs> bo kto mi broni? Okej. Penny nie ma wyrzutów sumienia. No, ciekawe to. Tam chyba nie mogę iść. Nie, ja muszę tam iść. No to... A, dobra. Na szczęście mamy ten magiczny noktowizor. Tak, tutaj mamy wodę. Oj, znowu. Ale serio, żebym jednego miała się bać? To jest jeden gościu. O. Dobra. I bum. Dobra. W ogóle pokaż swoje buty. Fajne są. Dobra. I trójeczkę. No. Idziesz. Woda? Nie, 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 nie woda. To cóż to jest, że przejść mogę w górę? Mhm. Poniszczmy im słoje, bo co nam szkodzi? Jesteśmy tutaj tylko gościnnie. Nie nasza wina. I teraz tutaj. O, helikopter. <laughs> To do pioruna. Au. O, idziemy dachem. Tam, para, pam, pam, pam. O, jeszcze nawet sobie szczeknął. A to tu to wybuchło. <laughs> Hej, to mogło mnie trafić, jak wtedy mówiłam.
A ty mnie czymś kujesz, nie? To czemu masz taką dziurkę w paszczy? Dobra, mamy przejście, czyli nie jest źle. Ale uparty słoik. To się będzie ciągle ruszało, tak? Nie. Dobra. No to jednak trochę podbiegniemy. No chodź, Penny. Hopla i hopla. Matko, myślałam, że się potknę. Tutaj jednak nie. Ale bardzo ładna woda tutaj jest. Bardzo do mnie przemawia. Tutaj. I co my dalej mamy? Znowu to samo, czyli tu pewnie też będzie właśnie przejście. Wow! Jaki wyskok na kangura. Myślałam, że ta woda jest taka martwa trochę. Czekajcie, sprawdźmy, czy tutaj coś mamy, ale widzę, że nic. Nie będę niszczyła słoików, w których nic nie ma. <laughs> O, mamy przejście, czyli mamy wszystko prawie, że już. Ej, a dalej też muszę? Nie, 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 nic z tych rzeczy, nie, nie. Tutaj będzie się chyba ciągle zmieniało to, o ile dobrze to pamiętam. Ale jeszcze nigdy nic nie wiadomo. Chodź, Penny. O, nawet tego nie zauważyłam. Po prostu weszłam na dół, jak się patrzy. Dobra, Penny. Tutaj. I się bawisz tym oto ciekawym wichajstrem. Aha, i teraz idzie to, o ile dobrze pamiętam i o ile dobrze główkuję. Bo z tym to różnie bywa. Tak, potem otworzymy to. Matko, tyle zachodu o jedno przejście. Równie dobrze, jeżeli jesteś taka dobrze zaopatrzona, możesz mieć linę w spodniach i sobie przejść liną. Albo mogła, nie wiem. Oj. Mogła też po prostu wejść skałką. Tom. <laughs> Albo wspiąć się na drzewo. Ja bym tak zrobiła, nie? Mamy już wejście, tak? Bodajże dobrze widzę. Piękne wejście do ciekawej jakże świątyni. Będzie pewnie zapisanie gry. O matko. Moje piękne schody. Fu, moje piękne wejście. Teraz tutaj, Penny, chodź. O matko. <laughs> Czy mogłoby mi się coś stać? A, takie buty. Dobra. I tutaj, tak? Na samą górę.
I pewnie znowu wrócimy do pioruna? Czy nie? O! To było zawsze fajne. To było ciekawe, to mi trochę Phobosa przypomina.
To potrwa tylko minutkę. Wykryłam program antywirusowy.
Czym ja strzelam? Przepraszam. O kurczę, poruszaj się czołgiem przy użyciu klawiszy kierunkowe. Otwórz ogień używając sterowania czołgiem w minigrach. Fajnie. Dobra, już wiem, już wiem. Już wszystko wiem. Już wszystko wiem. WASD w pogotowiu. O kurczę, tak, tak mało życia, tak mało życia.
Włączyły się kolejne zabezpieczenia.
Idziesz czołgu po to. Zbieraj przedmioty, dzięki którym odzyskasz zdrowie lub zwiększysz ilość zadanych obrażeń i bomby odpalisz przyciskiem 7. Nic nie robię na razie siódemką. O kurczę, ale dobra, ja żyję.
Spróbuję jeszcze raz.
Upsi. Ale aż tak źle nie jest. Pierwsza próba zawsze może być najgorsza. Potem to już jest niewybaczalne. Dobra, latamy sobie tym oto ciekawym czołgiem. Ja się tak trochę zauważyłam, że w tym odcinku parę razy dosyć nie wysłowiłam. Ale dobra, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Idziesz ty. No teraz wy, wy, wy. Wow, ile tego wszystkiego jest. W ogóle bardzo ciekawa ta... Jak to się nazywa? Bardzo ciekawa technologia. Znajduje się w takim oto dziwnym miejscu, nie? Ale w grach i serialach wszystko jest możliwe, więc nie będę się czepiała. No, my jesteśmy w jakimś komputerku, tak? Jakaś technologia super i w ogóle. Przez ścianę nie mogę ich zabić. Kurczę. Ile ich jest? Matko. Mogę przez to przejść, dobra. Tak podejrzanie tutaj. No, o.
Włączyły się kolejne zabezpieczenia.
Teraz ty, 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 ty. Ile ich jest? Chcę mieć ich z głowy. O, matko, ledwo, ledwo, ale się udało. Kolejne wczytywanie. No, czekamy, aż się załaduje. I pewnie będzie cutscenka.
O nie! Przyszła z psem!
Gdzie my jesteśmy? Aha, dobra. Kapłem się, co on powiedział. O nie, przyszła z psem. Ciekawe to.
Ale kombos, kurde, do 10 czasem dochodzę. Nie psuj mi tego. <laughs> Ja cię. Jeszcze. Och. 1, 2, 3. No i super. Musieliśmy go tak szybko pokonać. Tak, oto ta super, super moc. 2, 3. Dobra. I teraz. Ja cię, to jest piękne. Jeszcze im szczeknę. Nie mogę szczeknąć. Wiecie co? Nie mogłam szczeknąć. To mnie zawiedliście, naprawdę. Jak nie mogłam szczeknąć? Tego akurat teraz nie przyspieszę. Ale... Ajejej. Ajejej. No. Bo chyba to nie będzie trwało aż tak długo. I trochę się rozproszyłam. Ale dobra. Aha, rozbijamy podłogę. Dobra. Czekajcie. W tak trochę głupim momencie skończę. Ale poczekajcie. Tutaj mamy tego ludka. To będzie ciekawe. Dobrze. W taki nietypowy sposób zakończymy odcinek. Ja wiem, że pewnie tą lokację zacznę właśnie od góry, ale mówi się trudno i spotkamy się już w następnym odcinku tutaj na dole. Pewnie będą już wtedy wszyscy pokonani. A jeżeli trafi się jakaś cutscenka, to pewnie i tak ją nagram. Więc jeżeli ktoś jest ciekawy, to niech będzie spokojny. Mam nadzieję, że w tym odcinku aż tak nie przynudzałam. Naprawdę Was przepraszam, jeżeli było monotonnie mówione, naprawdę mi przykro. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. A na ten czas chcę się z Wami pożegnać wraz z Piorunem i Penny. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, oczywiście byłabym bardzo wdzięczna za skomentowanie albo ocenienie odcinka. Was pozdrawiam i usłyszymy się już niedługo. Trzymajcie się i pa pa!